Widzowie, to z tej strony Alan i dzisiaj gramy też w szybkości. I dzisiaj mamy ostatnia szansa na naszego komputera. Jak zmarnuję komputer, ale ja wiem, że to się stanie. Sami zobaczycie, że będzie tak. I ty nawet tam dopiszę, co będzie, że a może to koniec. Mogę, a może nie, no bo będzie trochę dłuższy. Ostatni raz to robię. Bo trochę już jest trochę dziwnie. Miałem nadzieję, że to się będzie tak samo, że nic. Ale powiem wam jedną rzecz. Że jak 20, jak mi się dzisiaj jeszcze zbaguje, jeszcze raz, to ja zacznę od telefonu. No telefon na wiecie gdzie. Czyli możecie... Nowy telefon mam. Tak, dzwoni. Za chwilę będę. Słucham?
Cześć.
Ja teraz nagrywam.
A dobrze, wiesz co, chciałam wam powiedzieć, że jeszcze czekam i będę spóźniona, bo pani ma poślizg.
Dobrze. Dobrze, to ja czytałem już.
Dobrze, a Sebastianek niech poczyta, jak ja przyjdę, tak?
Dobrze.
No, to pa.
To pa. Przepraszam, bo teraz mama dzwoniła. No co, jakbym... No ale to jest trochę dziwne. Ale tak nigdy, przenigdy nie zrobię 100 tysięcy. A w ostatnio było tak blisko, żeby rakietkę zdobyć. Miałem dopiero to dziewiąty miałem kwadrat. Miałem 4 działka. I na jeden na środku. A to co? Biały ekran. Wywala mnie z gierki. Ja jak coś to ja nie włączę wtedy już gierkę. Bo wiem, będzie, że białe. Bo ostatnio mnie lagowało. Może musiałem 3 przerwy? A może komputer jest trochę dziwny? A to w sumie... Muszę zobaczyć w sumie... Tak, nie zrobię ani tego. Bo się coś zbaguje. Jak to samo jak tam, tylko się jeszcze kamerka wyłączyła. Pet w ogóle nie wiem, czy to jest szansa. Czy pet się opłaca? Ale oczywiście, że nie będzie taką.
Zawsze będzie tak, że nie, nie, nie. Będzie po prostu tak, że nawet nie pokażę nigdy swojej twarzy. Jak będę miał 18 lat, to nie będę miał komputera. Bo nie działa. No jesteśmy na tym drugim. A po prostu zrobię tak, że zrobimy, że jak będę miał na komputerze, będę po prostu nagrywał, jak będę dorosły. Jesteśmy na drugim. Bym mógł kupić ten jakiś komputer, to będzie fajny. Nie będzie tak samo co tutaj. Dziś z 8 minut czy 9 minut to pisało. Ale zrobimy tak, że 25 sierpnia, może już mówiłem, ale będę na nowym telefonie nagrywał, bo wtedy chyba przerwał, moja mama przerwała. No, że... I tamten już będę nagrywał jak na starym telefonie, ale nie będzie, nie mam tak dużo gier, ale problem w tym, że muszę internet z mojego starego telefonu. No bo to też to nie jest, bo dopiero co kiedyś, no z rok czy 2 lata, znaczy rok kupił tata, a już co się dzieje? Nie, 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 nie. Jezus Maria. Święta Kaszyna wojewódka. Nie wiedziałem. A, bo to jest coś. Wiedziałem, że tak się... Ale jeszcze nie. Dobra, ja nie zdążę tego kupić. Ja już się boję. Też, przepraszam, że teraz mówię nie do was, tylko do siebie, ale ja się po prostu stresuję, że będzie to samo. A jak będzie to samo, to jak... Bo jak może być tak, że w tym odcinku będzie dobrze, ale w następnym będzie źle. I to będzie fajnie. No a wtedy będziecie zobaczyć, jak mój pokój wygląda, jak będę już starszy. No bo wiecie, muszę pojechać. A ja muszę zdobyć deskorolkę, której mi się dzisiaj w tym odcinku nie uda. Wszędzie mi się nie uda. Dobra, czyli gdzieś z minuty czy dwa się zbaguje. Ja już to czuję.
O, coś tutaj już się pojawia. Ostatnio mi się już pojawiało. Zanim to się wydarzyło, to nie było. To było już kiedyś. W pierwszym odcinku. W jakimś odcinku. W ogóle jak oni w ogóle szybko i są. Jesteśmy na 25. Na tym samym. Oni w ogóle już mnie przegonili? Czekaj, może szybciej będzie. Bo ja najgorsze w tym. Nie, nie robię ja nie robię więcej rundek. Oby się ten odcinek udał. Ale wiem, że jak ja już czuję, że jak odpalę, że no już nagrywanie się ma i już cześć i to już będę miał już po głowie. Nie, już to czuję. O, ale się udało, ale komputer jest mega ważny. A może a dobra. Jednak zmieniam plan. Jakby ci się pojawiało, bo ja no na pewno się nie będę zmieniał. Ja już żartowałem z tym. Żartowałem. Nie będę nic tutaj korzystał. Ja nie startuję nawet już. Dobra. Jak przepraszam, to teraz mówiłem, ale teraz musicie się wystraszyć, że ostatni odcinek był straszny. Z końcówką oczywiście. No dobra, to ja już kończę. Jak się wam spodobało, to walcie łapkę w górę i subskrypcję, bo już dobiliście 168 wyświetleń. A ma być 200 wyświetleń. Pamiętacie? Pamiętajcie. No to cześć!